Dobra, dawaj monetę. Reszkę uprzątniemy z gówna stajni. Orzeł, pójdziemy jaki ty.
Tempo, tempo!
Dawać braty do roboty! Jak ja to lubię.
Z tego została tylko ręka. Archegryf miał sutą kolację. Pióro archegryfa. Pewnie je zgubił, kiedy wzbijał się do lotu. Może ma gniazdo gdzieś w pobliżu.
Nie dajcie mu odetchnąć!
Jedź, Płotka! No!
Hej!
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. Azali wystarczy babę lać raz w tydzień, czy więcej?
Pijmy, bo się ściemnia.
Skąd to bogi prowadzą?
Jesteś? Jak? Masz kwas?
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja. Geralt, skończyłam!
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
Dokładnie to, co widać. Joanna też zrobiła zbroję dla generała, żeby udowodnić, że jest w tym fachu lepsza od Fergusa.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam, włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Geralt, pomożesz?
Najpierw muszę wiedzieć, jak będzie wyglądała próba.
Zamówiłem zbroję, która powstrzyma bełty, więc jak sądzisz, jak mam zamiar to sprawdzić?
Nie obawiaj się, Geralt. Zbroja wytrzyma. Kwas nadał jej takiej twardości, że musieliby strzelić do ciebie z balisty, żeby ją przebić. Pomóż mi, proszę.
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Ech, jak słońce.
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Na mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze. Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Wierzę w wirtuozerię rzemiosła, bo sam do niej dążę. Gdybyś nie wiedziała, co robisz, nie poprosiłabyś o legendarne narzędzia z Undvik i kwas archegryfa.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni. Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego.
Wiedźmin! Z nieba żeście nam tu spadli!
Ten tego. Te.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Podobno mieliście problemy z archegryfem.
Ano, zabił kilku wioskowych na północ od Wrońców. Ludzie przyszli na skargę do barona i tyle lamentowali, że się zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubije.
Dobrze się składa, bo przyda mi się parę koron.
A, no jednak, co Wiedźmin, to Wiedźmin. <laughs> Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę.
Mieczem i kury. Żeby nikt z zioła się nie ostał.
Straszne rzeczy.